Ostródzkie Dni Morza po raz kolejny zgromadziły na nabrzeżu jeziora Drwęckiego tłumy ludzi. Tegoroczna impreza nie była taka jak inne. Jej częścią był piknik organizowany w ramach pomocy dla chorego na białaczkę Marcela.
Zbieramy dzisiaj w Ostródzie podczas pikniku charytatywnego datki, ale także rejestrujemy potencjalnych dawców szpiku w bazie dla Marcela z Ostródy, który ma jedenaście lat i cierpi na ostrą białaczkę szpikową. Ilość osób, które dzisiaj odwiedziły nasze stoiska, e, puszki, które są bardzo ciężkie, e, ilość zaangażowanych wolontariuszy, firm z terenu, nie tylko miasta, ale i gminy i całego powiatu powoduje, że ludzie czują tą potrzebę integracji, wspomagania e, innych i chcą po prostu pomagać.
Oprócz samych Dni Morza w tym dniu w Ostródzie działo się naprawdę sporo. Wydarzenie miało kilku swoich sąsiadów w postaci imprez wraz z paroma dodatkowymi powodami do radości.
Tegoroczne Dni Morza to naprawdę fantastyczny czas i weekend pełen atrakcji. Od biwaków wojsk napoleońskich, regat organizowanych przez Klub Żeglarski Ostróda, przez ten pięknie zakończony mecz Ostródzkiego Sokoła, gdzie piłkarze z naszego miasta awansowali do czwartej ligi, po całą masę koncertów na Molo i także na naszej drugiej scenie, paradę jednostek pływających, do tego jeszcze konkurs na najpiękniej przystrojoną łódź, festiwal food trucków. No dzieje się w Ostródzie w trakcie tegorocznych Dni Morza i jak widać podoba się to zarówno Ostródziankom i Ostródzianom, jak i turystom, bo dzisiaj na Bulwarze Europejskim i w jego okolicach prawdziwe tłumy zadowolonych i uśmiechniętych mieszkańców naszego miasta, a także przyjezdnych.
Tym razem o hucznym zakończeniu Dni Morza powiedzieć nie można. I nie dlatego, że było przeciętne, tylko dlatego, że dosłownie huku nie było. Pokaz bezhukowych fajerwerków może mieć swoich sceptyków, lecz to nasze zwierzęta będą nam za to dziękować. A pokaz był naprawdę piękny. Przeżyjmy zatem go raz jeszcze.